Cześć, tu Piotrek z Cubic Orb. Jesteśmy dzisiaj na placu Dawida we Wrocławiu. Nagrywamy dla Was serię poradników o aplikacji pomiarowej QuickGNSS. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak wykonywać pomiar punktów i jak wyeksportować go do pliku T X T. Zapraszam. W aplikacji QuickGNSS, aby zmienić numer punktu w pomiarze, wystarczy kliknąć numer punktu, wpisać zadany numer punktu i zaakceptować. Następnie, żeby zmienić liczbę epok, wybieramy przycisk epoki i ustawiamy konkretną liczbę epok, która nas interesuje. Aby zapisać punkty, należy wybrać klawisz plus na dole ekranu. Proszę zwrócić uwagę, że przy zapisie punktów pojawia się klawisz więcej epok, który umożliwia nam dodanie dziesięciu epok po każdym kliknięciu. Może to umożliwić zwiększenie ilości epok pomiarowych na naszej osnowie. W celu wyeksportowania punktów przechodzimy do głównego menu, wybieramy klawisz współrzędne i przyciskamy klawisz eksport. Wybieramy plik tekstowy bądź plik tekstowy z wszystkimi danymi, bądź plik tekstowy z opisem. Plik tekstowy możemy udostępnić przez Gmaila lub zapisać na dysku Gmaila lub zapisać na pamięci wewnętrznej kontrolera przez Total Commandera. Zmieniamy nazwę pliku, potwierdzamy, plik został zapisany w pamięci wewnętrznej kontrolera. Jak sami widzieliście, było to bardzo łatwe. Zapraszamy do oglądania następnych filmów. Będziemy przygotowywać dla Was serię kolejnych poradników z użyciem aplikacji QuickGNSS. Do zobaczenia!